Witaj, duszo wędrująca przez świat. Być może w ostatnich dniach zauważyłeś, że wszystko dzieje się jakby na opak. Umawiasz się z kimś, kto zapomina, piszesz maila, nie dochodzi, sprzęt się psuje, umowa się opóźnia, a ty masz wrażenie, że energia wokół ciebie krąży w kółko zamiast płynąć naprzód. To nie przypadek, to retrogradacja Merkurego, moment, w którym planeta myśli, słowa i komunikacji pozornie cofa się na niebie. W rzeczywistości to iluzja ruchu wstecz, ale jej skutki na Ziemi są bardzo realne, bo dotyczą sfery naszego umysłu, relacji i decyzji. Czym naprawdę jest retrogradacja Merkurego? Merkury to najszybsza planeta Układu Słonecznego, zaledwie osiemdziesiąt osiem dni potrzebuje, by okrążyć Słońce. To posłaniec bogów, pośrednik między światem ludzi a światem idei. W mitologii greckiej był Hermesem, boskim tłumaczem, który przekazywał wiadomości między Olimpem a ziemią. To symbol naszego umysłu, tego jak myślimy, jak mówimy, jak przekazujemy informacje. Kiedy jego orbita spowalnia i planeta zaczyna się pozornie cofać, my również zaczynamy się cofać w sensie duchowym, mentalnym, emocjonalnym. To jakby Wszechświat mówił, zanim powiesz coś dalej, wróć i zobacz, czy naprawdę to czujesz. Retrogradacja trwa zwykle około trzech tygodni, ale jej cień sięga siedem dni przed i po, więc realnie to miesiąc, w którym komunikacja, logika i planowanie wymagają większej uważności. Występuje trzy, czasem cztery razy w roku i za każdym razem porusza inne znaki zodiaku, inne tematy, inne części naszego życia. Co się dzieje w czasie retrogradacji? Świat zaczyna działać w rytmie poprawki. Nic nie idzie liniowo, wszystko wraca. Nie po to, by cię zablokować, ale by uzdrowić to, co nie było zakończone. Wracają dawni znajomi i partnerzy, czasem po latach ciszy. W głowie odzywają się stare pomysły, które kiedyś odłożyłeś na półkę. Powracają emocje, które próbowałeś uciszyć nagle. Przypominasz sobie rozmowę, którą trzeba dokończyć. To, co nie zostało usłyszane, domaga się wysłuchania. To, co zostało zignorowane, wraca w nowej formie. Merkury jest jak lustrzane jezioro. W czasie retrogradacji pokazuje odbicie Twoich niedokończonych spraw.
Jak objawia się energia retrogradacji? Każdy z nas doświadcza jej inaczej. Dla jednych to drobne zakłócenia, G P S prowadzi w złą stronę, komputer się zawiesza, umówione spotkanie się nie odbywa. Dla innych to coś głębszego. Nagłe zwątpienie w kierunek życia, utrata zaufania do ludzi, konflikt, który uczy, jak ważne jest słowo. Zauważ, że Merkury rządzi wszystkim, co przekazuje informacje. Językiem, pismem, słowem, technologią, mediami, edukacją, transportem. Dlatego w czasie retrogradacji mogą występować błędy w komunikacji, awarie urządzeń, pomyłki w podróży, nieporozumienia w pracy. To, co się psuje, nie psuje się po to, by cię zatrzymać, ale byś zrozumiał, co w twoim życiu wymaga przeorganizowania. Czego unikać? To czas, w którym nie warto rozpoczynać nowych projektów, podpisywać ważnych dokumentów, brać kredytów, pożyczek, kupować elektroniki, samochodów, nieruchomości, podejmować radykalnych decyzji czy deklaracji. Dlaczego? Bo Merkury cofa nas po to, byśmy jeszcze raz przyjrzeli się detalom. To jak test uważności. Jeśli coś ma solidny fundament, wytrzyma. Jeśli nie, rozpadnie się, zanim ruszysz dalej. Wielu ludzi właśnie wtedy zaczyna się frustrować. Znowu nic nie idzie po mojej myśli, ale to nie wszechświat ci przeszkadza, to ty próbujesz pędzić, podczas gdy energia wymaga spokoju i rewizji. Co warto zrobić? Retrogradacja to czas porządków, napraw i nauki. Można i warto kończyć to, co zostało rozpoczęte, poprawiać błędy, naprawiać relacje, wracać do dawnych planów, uczyć się nowych rzeczy, rozwijać intelektualnie, pisać, medytować, analizować, robić przegląd życia. To idealny moment, by zreorganizować swoje biuro, dom, telefon, umysł, wyrzuć stare maile, notatki, zdjęcia, które nie niosą już życia. Wszystko, co oczyścisz w świecie materialnym, uwolni przestrzeń w świecie duchowym. Merkury ma wibrację pięć. To liczba ruchu, elastyczności, wymiany i wolności. Ludzie urodzeni piątego, czternastego lub dwudziestego trzeciego dnia miesiąca odczuwają jego działanie najmocniej. To osoby błyskotliwe, szybkie, komunikatywne, ale też łatwo rozproszone. Retrogradacja uczy ich cierpliwości i słuchania siebie i innych. Słowo Merkury wibracyjnie odpowiada liczbie mistrzowskiej, kanałowi nauczania, przekazu i duchowej komunikacji. A retrogradacja to symbol struktury, karmy, pieniędzy, konsekwencji. Połączenie tych dwóch wibracji to wezwanie, zrównoważ chaos z odpowiedzialnością, a mowa stanie się magią tworzenia.
Merkury nie jest twoim przeciwnikiem, to twój nauczyciel. Gdy zatrzymuje świat zewnętrzny, robi to po to, byś usłyszał siebie. To czas, w którym umysł spowalnia, a serce może wreszcie zabrać głos. Dlatego tak często w tym okresie ludzie mają silne sny, intuicyjne przeczucia, déjà vu, nagłe olśnienia. To, co racjonalne, przestaje działać, a to, co duchowe, zaczyna się odzywać. Merkury prosi tylko o jedno – uczciwość. Nie znosi kłamstw, manipulacji, pośpiechu i nieuważnego słowa. Jeśli twoje słowa i myśli są spójne, jego energia cię wspiera. Jeśli rozchodzą się w różnych kierunkach, rozbija strukturę, byś mógł ją zbudować na nowo. Jak się z nim zaprzyjaźnić? Przede wszystkim zwolnij. Nie planuj pięciu kroków naprzód, tylko jeden uważny. Noś kolor zielony. To barwa Merkurego, symbol równowagi między sercem a intelektem. Otaczaj się roślinami, zwłaszcza tymi o liściastej, miękkiej strukturze. W środy, jego dzień, poświęć kilka minut na pisanie afirmacji, rozmowę z samym sobą lub krótką medytację. Ustal wewnętrznie, mówię mniej, słucham więcej, nie spieszę się, ufam procesowi. Jeśli coś się psuje, napraw. Jeśli coś się opóźnia, przeczekaj. Jeśli ktoś wraca, nie uciekaj, tylko zapytaj po co. Retrogradacja jest jak reset, nie zabiera ci energii, tylko przywraca ją tam, gdzie naprawdę jest potrzebna. Kilka przykładów z życia. Kobieta, która w czasie retrogradacji straciła pracę, kilka tygodni później dostała propozycję, o której marzyła od lat. W tej samej branży, ale w miejscu z zupełnie inną energią. Gdyby tamten kontrakt się nie rozpadł, nigdy by nie trafiła na właściwą ścieżkę. Mężczyzna, który poszedł w czasie retrogradacji do mechanika, dowiedział się, że awaria samochodu uratowała mu życie. Nie pojechał w trasę, w której doszło do wypadku. Dziewczyna, która wróciła do starych zapisków i odkryła w nich pomysł na książkę, który dziś stał się jej źródłem dochodu. Retrogradacja to nie czas strat, tylko czas odkryć, które bez zatrzymania by ci umknęły. Rytuały harmonizacji. Zrób as- Rytuały harmonizacji. Zrób ascezę. Zrezygnuj z kawy, cukru, narzekania lub pośpiechu i powiedz: proszę Merkury o łagodność Twojego wpływu. Niech moje słowa będą światłem. Zapisz intencję na kartce, włóż ją do portfela lub pod poduszkę.
Po retrogradacji spalisz ją z wdzięcznością. To rytuał domknięcia. Używaj kodu osiemnaście pięć dwadzieścia dwa pięć osiemnaście, zapisując go na nadgarstku lub na kartce. To symbol równowagi i synchronizacji z energią Merkurego. Dbaj o czystość przestrzeni i relacji. Merkury nie znosi bałaganu, ani na biurku, ani w słowach. Retrogradacja jest jak kosmiczne lustro. Pokazuje, jak mówisz, myślisz, działasz i gdzie twoje życie potrzebuje rewizji. To czas, w którym wszechświat nie zabiera ci mocy, on uczy cię jej używać. Nie bój się, gdy świat zwalnia, czasem to właśnie wtedy życie zaczyna ci sprzyjać. Kiedy wszyscy się irytują, ty możesz usiąść w ciszy i zrozumieć, że ten chaos jest tylko procesem porządkowania energii. A gdy Merkury znowu ruszy naprzód, poczujesz ulgę, bo wszystko, co się zatrzymało, zacznie płynąć w nowym, klarownym rytmie. Każdy z nas ma własnego Merkurego w kosmogramie. U jednych stoi on w ogniu, daje moc słowa, ale też impulsywność. U innych w wodzie, czyni ich empatycznymi, ale wrażliwymi na cudze emocje. W ziemi uczy precyzji i stabilności, w powietrzu szybkiego myślenia, ale też rozproszenia. Jeśli chcesz zobaczyć, jak retrogradacja działa w Twoim osobistym kodzie, z jakiej lekcji komunikacji wracasz w tym roku i gdzie Twój Merkury potrzebuje światła, zostaw swoją datę urodzenia, najlepiej z miejscowością i godziną. Później po otrzymaniu analizy możesz te dane usunąć, usuwając komentarz, a ja Tobie zrobię analizę Twojego cyklu i rytmu Merkurego. Z przestrzeni i z wdzięcznością i spokojem dla Was. Pozdrawiam.